Przemek, no w ostatnim czasie genialna forma. Niedawno zostałeś MVP przez Eurobasket wytypowany do najlepszego zawodnika tygodnia w pierwszej lidze. Tre Jackson, kolega z zespołu, na drugim miejscu. Czym tkwi sukces i ta świetna forma od początku sezonu?
<laughs> No, co mogę powiedzieć? Na pewno na to, że tam ja zostałem MVP, czy ktoś inny, my jesteśmy taką drużyną, że jakby wszyscy pracujemy na te sukcesy, czy w danym meczu powiedzmy komuś lepiej idzie, to gramy na mnie. Więc nie będę ukrywał, że to jakoś nie jest jakby moja super forma, tylko też wszyscy pracują na to, na te moje statystyki powiedzmy i to na pewno jest sukces całej drużyny. A z czego to wynika? No na pewno od samego początku sezonu jestem zmotywowany przede wszystkim tym, jak zakończyliśmy <laughs> zeszły sezon i ta porażka z Tychami jest takim powiedzmy czynnikiem, który cały czas gdzieś tam siedzi w głowie i napędza do jakiejś tam lepszej i cięższej pracy cały czas, także może to nie jest jakiś sekret, ale jakaś taka motywacja, żeby powiedzmy udowodnić coś po tym zeszłym sezonie.
Przemek, pamiętasz sezon w Łańcucie wtedy, kiedy awansowaliście do Ekstraklasy? No, byłeś w podobnej topowej formie, podobnej pewnie do tego sezonu.
Bardzo dobrze.
Równa gra na bardzo wysokim poziomie, też i punkty Jewal bardzo dobry. Widzisz tu jakieś takie, nie wiem, przełożenie, że może być właśnie podobna sytuacja? Tak jak mówiłeś, no, play-offy nie wyszły, ale sezon jest długi, tak naprawdę to te play-offy pokazują wartość drużyny.
Kurczę, nawet się nigdy nie zastanawiałem w sumie nad tym, jakimiś podobieństwami, a też dlatego, że trochę wtedy inaczej jeszcze sezon wyglądał, powiedzmy wtedy jeszcze nie było w lidze ani tego przepisu o młodzieżowcu, ani o obcokrajowcu, więc to trochę takie powiedzmy odległe czasy, patrząc z dzisiejszej perspektywy. Ale jeśli chodzi o podobieństwo, no na pewno jesteśmy bardzo poukładani, mamy swój system, który się sprawdza, każdy wie, jaka jest jego rola w drużynie i jakby mamy też dobrą atmosferę. Myślę, że to na pewno i tutaj w Łańcucie też była super atmosfera, tutaj jest podobnie i wszyscy jakby wiemy, o co gramy, wszyscy stawiamy sobie wysokie cele. A że w tym roku liga jest bardzo wyrównana, to wiemy na pewno, że możemy powalczyć o te najwyższe cele. Dużo rzeczy na to się musi złożyć, bo przede wszystkim zdrowie i wiele innych rzeczy, ale no na pewno mamy wysokie cele i pracujemy cały czas nad tym, żeby być gotowym przez cały sezon.
Przemek, jesteś takim zawodnikiem, który, no tak twoja kariera pokazuje, że raczej nie lubisz często zmieniać klubu. Jeżeli już wybierzesz jakiś klub, to raczej na dłuższy okres czasu. Dobrze się czujesz w Krośnie? No, na pewno na Podkarpaciu, bo od dobrych kilku lat mieszkasz, bo pierwsze kilka lat w Łańcucie, teraz no, drugi rok w Krośnie.
No tak, łącznie to już szósty rok na Podkarpaciu.
Na Podkarpaciu.
Na pewno mam świetnego sąsiada tutaj, także <laughs> nie ma co.
<laughs> Tak, jesteśmy sąsiadami. Tak.
<laughs> Nie, no zawsze taki jakiś, powiedzmy, od małego człowiek zawsze tam marzył, jakieś marzenia miał, to żeby właśnie w jakimś jednym klubie, powiedzmy, gdzieś tam się zapisać, nie tak, żeby co roku zmieniać. No tutaj widać akurat koszulkę Darka, także w tle, także no aż tak to się nie uda na pewno, ale no tak, nie lubię zmieniać co roku, szczególnie jeśli gdzieś jest dobrze. Teraz to już może trochę inaczej też patrzę z perspektywy, tam mam dwójkę dzieci, więc to jest też jakaś, powiedzmy, stabilizacja.
No, szkoła, przedszkole, prawda, więc to są istotne rzeczy.
No tak, a do tego sportowo tutaj jakby wiedziałem, że też po poprzednim roku, czy jakby na co tutaj mogę liczyć, że będziemy walczyć o te wysokie cele i no, było wiele aspektów na to wpływało jakby, także.
W niedzielę czeka Was wyjazdowy mecz z Beniaminkiem. Jak na razie z jednym Beniaminkiem się mierzyliście, mecz w niesamowitej atmosferze, bo na Podpromie od wielu, wielu lat wróciła koszykówka do Rzeszowa na Podpromie. Tym razem ŁKS i to też nie będzie łatwe spotkanie, bo to no, drużyna, która na pewno u siebie jest niewygodnym przeciwnikiem.
No tak, na pewno i ten mecz w Rzeszowie i w Łodzi na pewno też będzie pełna hala, bo tam chyba średnio ponad 2000 ludzi na mecz chodzi, więc to na pewno ciężki teren. I w sumie jakie było pytanie? Bo się...
No, czy przygotowujecie się, bo mieliście dłuższą przerwę, 2 tygodnie właściwie bez meczu?
<laughs> Znaczy tak, no. No tak, mieliśmy 2 tygodnie, ten pierwszy tydzień taki był trochę cięższy. Mieliśmy później kilka dni wolnego, żeby też dojść do siebie, no i ten tydzień już typowo poświęcony właśnie na przygotowania pod ten mecz. Tutaj na razie nie będę zdradzał, o co chodzi. Bo nie wiem, kiedy materiał wyjdzie, żeby tam skauci z Łodzi nie przechwycili. <laughs> Ale...
No, przed meczem na pewno.
<laughs> No tak, ale nie. Wiemy, że to będzie ciężki mecz, szczególnie, że tam też zmiana trenera ostatnio. Nie wiadomo też, jak to wpłynie tam na drużynę. Mają dobry bilans, jak na Beniaminka na pewno to jest ciężka drużyna, szczególnie u siebie. No i wiemy, że to nie będzie dla nas łatwy mecz, szczególnie, że też mamy jakieś swoje problemy. Ale podejdziemy do tego meczu jak do każdego innego. Będziemy walczyć od samego początku i zobaczymy, co to przyniesie.
Czyli podtrzymanie tego dobrej pasy, która zaczęła się w Łańcucie, kontynuowana w Krośnie. No i miejmy nadzieję, że z sukcesem w Łodzi i z Deką w środę za tydzień.
No tak, mamy nadzieję, że ten kryzys, który tam mieliśmy wcześniej, już jest za nami. Wyszliśmy z niego i teraz patrzymy tylko na każdy kolejny mecz. Idziemy do przodu.
I zapraszamy do oglądania meczu z ŁKS-em na emocjach i do pojawienia się w środę za tydzień na meczu z Deką już w Krośnie.
Tak jest, będzie się działo. Zapraszamy.